Jest y, Pani też prawdziwą miłośniczką kina, więc nie mogę nie zapytać y, o Oscary. Już y, na początku marca poznamy laureatów, ale może Pani ma swoich faworytów?
No, te Oscary będą bardzo ciekawe, dlatego że są bardzo dobre filmy nominowane, rzeczywiście. Ja, ja mam, mam swoich faworytów, przede wszystkim Biedne Istoty Yorgosa Lanthimosa. Uważam, że to jest film, który w ogóle jest takim ogromnym, jak, tak jak Pulp Fiction kiedyś było krokiem milowym w kinie, to czymś takim dla mnie są w tej chwili Biedne Istoty Lanthimosa. Natomiast oczywiście bardzo, bardzo mocno kibicuję filmowi Strefa Interesów Jonathana Glazera. Ewa Puszczyńska jest producentką tego filmu, Łukasz Żal autorem zdjęć, Polakami są autorzy scenografii, kostiumów. No słowem to jest no właściwie w dużym stopniu polska produkcja, także, także, no ale też inne filmy, praktycznie z tej dziesiątki, która tam jest, a teraz jesteśmy w zupełnie innej, e, myślimy o czymś zupełnie innym tu podczas tego spotkania, ale z tej dziesiątki Oppenheimer. Oppenheimer jest absolutnie faworytem, ale moim faworytem są Biedne Istoty. Okej, na tym się zatrzymajmy.
Dobrze, to jeszcze w takim razie pytanie o e, film Chłopi, ponieważ były duże nadzieje, e, a jednak e, no, nie zobaczyliśmy go wśród nominowanych filmów. Zaskoczenie?
E, nie, chyba nie, bo to jest jednak, e, znaczy to jest artystycznie zrobione pięknie, ale tematyka jest jednak tematyką tutaj naszą, lokalną. E, nie, nie, ale uważam, że no w ogóle znalezienie się tam w tym gronie, promocja tego filmu w Ameryce była, była już, już ogromnym sukcesem.